Tutaj LPS TV. Dzisiaj gramy Tom Hero. Jak znacie to zostawcie łapkę w górę. Jak będzie 20 łapek w górę, to nowy odcinek tym. Ale na razie nikt nie zostawił jednej łapki w górę. Oczywiście poproszę subskrybować mój kanał. Jak oglądasz to Blanka, ściszę muzykę. Oj, coś mi się włączyło. Od tyłu. O. Jak gramy. Tutaj mamy ten. Moja koleżanka to zna. Bierzemy sobie skrzyneczkę. Jak... Uuu, strój trafiliśmy. Ja chyba będę więcej nagrywać odcinków, no bo te odcinki mają farta. Jest 18. Co tutaj jeszcze? Nie będę oglądała reklamy, no bo nie chcę przedłużać. To zaczynamy. To się nagrywa? Nagrywa się. O jest! A czego mam 27? Nie umiem angielskiego. <laughs> Nie wiem czego. O nie! To jest najtrudniejsze. No dla mnie, dla Blanki to nie jest trudne. Dzisiaj to będzie opis Gram Tom Hero. Na razie będzie gram, no bo mi się nie chce pisać. Gram poza... A, sorry, tytuł będzie. Wiecie, jak to się nazywa? Zawsze mówię. Sorry, robię cięcie. Dobra, cięcie zrobiłam, no bo była reklama, musiałam ją zagrać. Dziwne. Opis, sorry. Tytuł będzie Glam Tom Hello. O, tam nic się nie będzie działo. Spokojnie będzie pokazana. Spokojnie możecie pisać komentarze. Tak, możecie wszystko pisać w komentarzach, ale po prostu nie mówcie, że to nie jest fajny odcinek. Ja się bardzo dobrze staram, że te odcinki były odjazdowe. Wrzucę nowe filmy, jak ktoś mnie subskrybuje. Ten jest super. No bo nagrałam teraz odcinek. Tak, na pierwszym odcinku się bardzo wstydziłam i tak dziwnym głosem, ale już się nie wstydzę jak... O Jezu, <laughs> pięknie. To chyba będzie trwało 15 minut, jak każde odcinki. Na razie trwają 2 minuty. Sorry, 3 minuty na razie trwa. Tutaj macie pokazane, jak nagrywam. Tutaj, o, ja wam się włączam.
Oj. Włączyłam wam, jaki jest czas. Możecie sobie zobaczyć, jak cały czas ginę. Danka, jak to... Sorry. Jak tu umiesz grać, to... Ja to umiem grać, spokojnie, koleżanko. Nie chcę mówić twojego imienia, no bo mi się nie chce. Gram sobie. Co, musiałam zrobić cięcie. Moja babcia przyszła i nie chciałam, żeby słyszeliście głosu. Nie mogę tego wytnąć, bo ja nie mam takiej aplikacji do wycinania. Tego mi się nie w ogóle nie chce wycinać, to muszę jeszcze tam, o, muszę, co tam, jaki film. Mi to zajmie pół godziny, godzinę nawet, 2 godziny mi to zajmie. I wy nie będziecie mieli czasu oglądać mnie. No to ja po prostu mam jeden film, go Brawl Stars, a teraz jakieś gry trzeba nagrać przecież. Cięcie. Cięcie już zrobione, jak widać, że gramy. Jeszcze tyle mam minut zostało, może godzinę to trwać. Ale mi się nie chce tak długo grać. Zaraz muszę jeszcze nagrać na TikToku. Sorry, nie mam TikToka, ale powinnam mieć TikToka. No youtuberzy powinni mieć TikToka. Oj. Instagrama nie możecie niestety. No bo nie mam Instagrama. Nie będę w ogóle nawet dawała na Instagram. Facebooku też nie. Czy... Ja się chyba bawię zamiast... Ile to jest? No to 4 minuty trwam to. Powinna już przejść na drugi level. Ale mi się nie chce, no bo chyba mózg nie chce pracować. Nie widzicie mnie. Nie będę zgrała kamerką długo lat. Do 10 lat nie będę. No to sobie poczekaj. No, niektórzy już mają youtuberzy 3 miliony, 4 miliony, 10 milionów, 28 milionów. Znacie Friza, to łapki w górę oczywiście. Będę mówiła łapki w górę, ale się też pojawi taka ikonka, że łapki w górę subskrypcja. Nie wiem, czy będzie, ale chyba nie będzie. Za to, że nie będzie. Ale niech nie będzie, to ja cały czas ginę. Nie wiem dlaczego ginę, ale mam 20, ostatnie 7 zostało. Musimy to zrobić. Dawajcie, musimy to zrobić. Hajs zbieram. I to. Tu. I tu, tu, tu. Myślałam, że oszukam grę. Jest, zostało ostatnie. Nie wiem ile. Nie, nie. Yes!
No, jak oglądasz moje koleżanki, jak oglądacie moje koleżanki filmiki, to ja jestem zaraz wybuchnę. No tak, szkoda, jestem śmieszna. Ale napiszcie, ej koleżanki, jak możecie pisać, a nie możecie pisać, ale jak mogliście, jak się rodzice zgodzą napisać coś w komentarzach, to napiszcie, że jestem śmieszna. Zobacz, jaki skubaniec. No nie, nie zrobiłam cięcia, ale gadałam przez ten czas. Zawsze youtuberzy gadają, zamiast grają. Nie lubią cięcia. <laughs> Jakiego miał sensa? Jakiego miał sensa? Widzieliście to? Ale to śmieszne. Dobra. Nie obracamy bawełnę. Tylko gramy. Szkoda mnie nie widzicie, no bo zachowuję się teraz śmiesznie. Mój głos tylko słyszycie. Haha. Jesteście głupcy. Ha. Ja tutaj gram. Dobra, ostatni jeden. I na to wyjdzie gicior. Zobaczcie jak to. Wam to się nagrywa. A mi jak spada telefon, to ja nic nie widzę. Zobaczcie, spadł mi teraz telefon. Widzicie coś? Nie wiem. Ale mnie chyba widzicie. Nie. Grę widzicie tylko. Ej. O nie, boss. Jest boss. I na co gramy? Uwaga. Musimy na skrzyneczkę. Widać, że idziemy tak. Dobra, musimy... No. Nie wiem co. Tak. I... Jezus, jak telefon mi bije. O, <laughs> ja to chyba 2 godziny będę. Siedzę na ścianie i nagrywam odcinki. Debilstwo. No nie, nie słuchajcie tej telewizji, please. Jak słuchacie, to macie pecha. Nie wiecie, na faktach to się leci. Kola mi dupem. Jezu, jak to ja powiedziałam. I jak telefon mi podskakuje, nie wiecie jak. Dobra, zrobiłam jednego, a już mi palec boli. Baba leci na faceta, który siedzi przy ścianie. Nie wie, o co chodzi, ale sobie nie daje. Co to znaczy o nie, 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 o nie, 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 cię? Znaczy do on Stanów nawet. Ej, przyjmujemy do...
Robimy co chcemy, a nie trud. Ej, jemy duty. Robimy coś chcemy, a my do minuty. Ej, przyjmujemy dup. Jak oni tak mówią chyba. Nie wiem, źle usłyszałam. Napiszcie komentarz, że znacie tą piosenkę. Chyba nikt jeszcze nie oglądał tego. Ale wiecie co? Trzeba czekać. <laughs> Jakiego sesa mnie śmieszne. Blanka. Oj, sorry Blanka, mam nadzieję, że się nie obraziła i powiedziałam twojego imienia. Nie wiem, które. Kto policzył, ile powiedziałam Blanka? No tym, teraz co powiedziałam. Blanka, no tym jeszcze. Napiszcie komentarz. Możecie 9, 8, nie wiem ile, no bo ja nie liczę, ja się skupiam na was. Aha. Ja il. Ale mnie palec boli z tego. A. Swędzi mnie. To jest głupie właśnie. Że komuś swędzi i to się uderza. Dlaczego nie mogłam tego przeskoczyć? Zeza mas! Jakie mi odcinki się wychodzą? Będę chyba najśmieszniejszą z youtuberką. Nie. Jezu, Zoza! Du, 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 du. I Bambi jestem tutaj, Bambi jestem. Aha, ta, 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 dobra. Yes! Końcało mi AP. One. D, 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 d. I need some fun, everybody. Bonnie, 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 da, da, da. No to jest. A, 11 minut. Jeszcze ostatnie 4 minuty, ale nie wiem, że to będzie 4 minuty. A. Jak? Zgadnijcie, czy czasem te gry są głupie. Cięcie! Zobaczcie. Jej! Nie, dziękuję. Chciałam gemę. Pomysł. Gemy, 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 styl. Zgadnijcie, co wylosowałam. Tak, ale nie wiem. O, zobaczcie, jakie słodkie kotki. Nope. <laughs> Jak się to mówi? Boss.
Ała. Nie, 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 nie. Daj, nie wiem, co powiem. Zostało ostatnie. Co? Będę cięcie zrobić. Dobra, cięcie zrobione, sorry. Teraz wam już skończę to. Pa, pa.